Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z The Sims trzy. Jesteśmy u Edith i na ekranie mamy Majka. E, I tak, przegrałam jeden dzień, poniedziałek, teraz wtorek. No i pogramy sobie tak po prostu e, w Simsy. Mam ochotę pograć sobie w Simsy i skorzystać z tego, że jeszcze e, tak na co dzień mam możliwość e, pogrania w The Sims trzy, mm, ponieważ... E, tak, już, już to przestawiłam mniej więcej chyba na Instagramie. E, przeprowadzam się, ale mojego dużego komputera nie biorę. Więcej na temat mojej przeprowadzki powiem w filmiku na moim kanale vlogowym. Tu oczywiście mikrofon mi się przekręca, no ale nic z tym niestety nie zrobię, no um, ale dobra, trudno. E, tak, przeprowadzam się. Więcej e, na ten temat powiem na moim kanale vlogowym. E, i po prostu korzystam. Mój ostatni dzień dzisiaj tutaj w domu. E, tak na co dzień. Samemu. Tutaj. <clears throat> Korzystam z tego, że mam jeszcze ten komputer, ponieważ ten komputer tutaj zostawiam. Biorę mojego tylko laptopa. Biorę tylko mojego laptopa, a ten mój komputer zostawiam tutaj, więc The Sims trzy będzie rzadko, dlatego chciałabym sobie mm, tutaj nagrać z dwa, trzy odcinki tak na zapas, żebyście chociaż od czasu do czasu mieli tą, tą trójeczkę. E, dobra, Mike e, tutaj zaraz będzie się szykował do pracy. E, chodź tutaj. E, mm, nie mam słuchawek, czekajcie. Nie wiem, czy to będzie słychać, czy nie. Dobra, zostawię to w ten sposób. Jeżeli będzie słychać grę, trudno. A, mam nadzieję, że nie będzie jej słychać jakoś mocno. I tak, pewnie e, widzieliście na e, ostatnim odcinku, e, co się wydarzyło. Tak, Edith jest w ciąży e, i tutaj chce mieć synka. Chociaż ja wolałam mieć dziewczynkę, e, no ale e, tak, jest w ciąży, będziemy mieć e, dziedziusia. No, tak jak powiedziałam, chciałam popchnąć tą e, rozgrywkę do przodu w jakimś stopniu. E, chodź tutaj wziąć, weź sobie smażony ser na przykład. Chociaż ty zaraz, no, nawet nie zjesz. E, mam nadzieję, że zjesz w pracy. Proszę. Zjedz w pracy. Dobra, biegnij.
E, Edith sobie jeszcze pośpi tutaj chwilę. Tutaj za siedem dni będzie dopiero szła do pracy. No bo to urodzi plus macierzyński tutaj wejdzie. Jeszcze, no i, i tylko tyle. No tutaj niewiele zabrakło <laughs> do ósmego poziomu kariery. No ale trudno. E, pośpi sobie tak do siódmej. Mamy dzisiaj deszczowy dzień, mamy w ogóle lato. Um, no i tak nieciekawie, powiem szczerze. E, nie pamiętam, czy Atena jest w ciąży z Hadesem, czy nie. E, nie wiem, a to też spróbujemy już e, zrobić. Ogarnąć. E, zjeść potrawę smażony ser, dobra. Zdobyć awans przez książkę o dzieciach. Dobra, to zjesz książkę. Tfu, zjesz książkę. Kurde, co ja gadam. E, zjesz smażony ser, bo masz na to ochotę. No to powiedzmy, że to e, ciążowa zachcianka. I e, zaznaczę ci tą, mm, tą książkę. O, proszę bardzo. W ten sposób wygląda. No malutki brzuszek. To jest pierwszy chyba trymestr. W poniedziałek jej e, wziął się brzuszek, więc to jest pierwszy trymestr. Sam począteczek ciąży. Czy idziesz do pracy? Dobra, jak idziesz do pracy, to spoko w sumie. Dobra, pościel to łóżko. I mogłabyś smażony ser. O, zjedz. Zjedz coś. Tak, żebyś no zjadła, no bo ty jesteś w ciąży, to musisz jeść. Czemu? A co za głupota w ciąży kobieta kuwety nie może sprzątnąć. O, zapłać rachunki w ogóle. I pojedziesz do pracy. Czy... Nie wiem, czy ty masz iść do pracy, czy nie masz iść do pracy, nie kumam. Pracuj. Wróć za siedem dni, no właśnie. Oni oszukują mnie tu. Oni mnie tu oszukują. Weź tutaj. Się pojawił komunikat. Idź do pracy. Kurde, podlizuj się, pracuj ciężko. Nie wiem, no kurde, ty nie zjesz nic. Chłopie, czekajcie, ja wpiszę tutaj... Nie, nie ten bolprok. Nie wiem, czy zadziała. Ale chciałabym mu to poprawić, żeby mu... Żeby mi nie umarł, no. O, proszę bardzo, tu, to tu mu się pojawiło. Zwiedzać Shang Simla w Chinach. Zaznaczmy mu to. Żebym nie miała problemów z przeniesieniem plików <laughs> do mojego laptopa, bo ostatnio miałam problem.
No ale tak, jestem ciekawa, czy to będzie synek, czy córeczka, obstawiajcie, bo ja w sumie nie wiem. Nie wiem, co to będzie, nie pamiętam. Otworzyłam jej taki strój również. Nie pamiętam, czy ja sprawdzałam, czy nie, za pomocą e, Nrasa, bo chyba to jest możliwość, ale nie będę sprawdzać. E, wpiszcie w komentarzach, czy jesteście team e, córeczka, czy team e, synek. Nie ma brudnych ubrań? O, nie ma brudnych ubrań. Nieźle, że tak powiem. E, podaj śniadanie. Mm, gofry, gofry, może zrób. O. Zrób gofry. Ja nie wiem, czy jej robiłam inne stroje. E, a, bo w sumie masz jeden wizytowy, codzienny tak jakby jeden. Czy coś ci się tutaj zmieniło? Chyba... Chyba nie w sumie, chociaż nie wiem. Co ty robisz? Tutaj przecież ci nie pada. Smażony ser, surówka, hamburger. Mm. Tu mamy lunch. Tutaj deser do deserów. Ciasto cytrynowe, może zrób. Ja ci kazałam jeść. Czemu? A, bo już nie masz. O kurde. Dobra, to chociaż tutaj. Bo tu masz miskę. Kolejną. Szkoda, że grad pada. Bo tak to można by było wyjść na festiwal lata albo coś takiego, a tak to pada i tu. Dobra, ty potrzebujesz ćwiczeń. Czyli chodź tutaj. O Boże. Dobra, tam sobie siuśnij. I chodź tutaj. Również. Tam wyjmujesz to ciasto, wyjmujesz to ciasto. Dobra. No się nie popasz. I git, odłóż resztki do lodówki. Wyjmij czyste ubrania. I chodź tutaj. Ćwicz malowanie średnie. Maluj sobie. Dobra. Tak ci powiem, galopuj sobie w koło. I ty też galopuj sobie w koło. Podążaj. Za kim ty chcesz podążyć?
Galopujcie sobie, proszę bardzo. Kontakty. E, kotek. Tutaj zabawa. Brykaj na przykład. Przyjazne. Trąć nosem. Przyjazne. Zaciśnij więzy. O. Mam nadzieję, że Wam się to poprawi w ten sposób. Tylko przenieść paczkę. Zdobył cechę poszukiwacz przygód. Jak fajnie. Super. Skończył pracę. O, i tutaj za urlop płatny. Super. Super, super, super. Idź przenieść tą paczkę. I dobrze, mamy tutaj awans na stanowisko obsługa e, kantyny. E, w deszczu pod rynny. Zamień pancerz bojowy na czapkę kuchcika i wydawaj żołnierzom ich ra racje polowe. Ćwicz podnoszenie ciężarów, aby móc podpisywać się bicepsami przed porucznikiem, gdy przyjdzie po swój posiłek. Wojsko zawsze szuka silnych jednostek. Dobrze. No, proszę zacieśniać więzy. Nie, nie ma miejsca. To czekajcie, proszę tutaj. Ty potrzebujesz zabawy. To ja bym ci zaproponowała mm, granie w gry wideo, ale chciałabym, żebyś się przebrał. Na co dzień. Nie wiem, który, pokaż się. Takie coś bym mu zrobiłam. Dobra, przebierz się w to i graj w FIFA. O, na przykład. Proszę bardzo. Jaki ty masz ten strój? O. A, proszę bardzo. No dodałam mu też takie tatuaże. Nie wiem, czy to widzieliście, czy nie. O, a w ten sposób to wygląda. Dobra, zobacz. O Boże. Hmm. Ale nic nie wyszło. Nic nie słyszałam. Żadnej muzyczki. To jeszcze raz. Romantyczne, postaraj się o źrebie. Kto dzwoni i gdzie? Tu do ciebie dzwoni jakiś telefon. To odbierz. No i co? Już nie dzwoni? No żeż, kur... Czwarty poziom. Super. A teraz chodź się tutaj połóż do spania.
No super, no. Dobra, sprzedaj. To był średni. No ale czy, nie wiem, czy straciliśmy, czy nie. Chyba nie. Tylko możemy zyskać. Posiadać lokal. Nie no, bez przesady. Mm, dobra, wiesz co? Weź tutaj e, ciasto cytrynowe sobie zjedz. Bo jesteś ewidentnie głodna. No i dupcia. Nie udaje im się. Co jest z tymi ludźmi nie tak? Albo raczej końmi. E, chodź sobie tutaj skorzystaj. E, weź resztki, e, tutaj kukurydza, tutaj w ogóle mamy paparazzi, super. Kochamy paparazzi. Mm, pewnie nie będziemy robić, bo teraz aktualnie to jest bez sensu. Mm, dobra. Co my tu mamy? Ja bym chciała e, grę na gitarze. Na którym ty masz poziom gitary? Bo w sumie ja sama nie wiem. Tego masz na czwartym, to masz na trzecim. Dobra, to graj. No jaki już duży brzuszek. W ten sposób to zrobimy. Edith. Chodź sobie tutaj. Śpi. Może nie śpi, może jeszcze troszeczkę możesz posiedzieć w sumie. O, czekajcie. O, tak. Albo o, dobra, bo ja chciałabym zrobić miniaturkę. <laughs> No, tylko właśnie muszę sobie wybrać jakieś pozy przyjazne. Ja bym chciała jeszcze move do brzucha, jakby to... Hmm. No i git. Dobra, idziemy spać. Idziemy spać, kończymy odcinek. Przynajmniej ten. Jak dobrze wiecie, ja gram tak jakby, tak jakby dniami. Nie lubię grać kilka dni pod rząd i to nagrywać. Wolę sobie właśnie zagrać jeden dzień. Ale jakoś fajnie. I tyle. No, hello. A, dobra, bo ona się położyła na twojej stronie. Śpi w łóżku smak. Tak. No nie ma innej opcji.
Myślę, że tutaj w środę sobie pogram i przejdę do Was tak naprawdę w nowym odcinku, jak będzie poród. Tak, bo myślę, że to będzie ciekawsze. No, tak mi się zdaje, że to będzie o wiele ciekawsze. W takim razie mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostawać powiadomienia. Piszcie komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!